Siemanko, witam was w pierwszym odcinku mojej nowej serii z Fify. Ogólnie będę w miarę jakiś ciekawy sposób prowadził tą serię i będziemy tutaj sobie zbierać takie punkty, które ja będę zapisywał sobie, zresztą wy będziecie mi nawet liczyć. I tak, przejdźmy sobie do punktacji. Ogólnie za wygrane mecze dostajemy kilka punktów, za przegrane dostajemy minusowe punkty. Za wygrany mecz dostajemy mianowicie 5 punktów, za przegraną dostajemy minus 2,5, za bramkę 1, a za straconą bramkę minus 2. Za awans dostajemy 10 punktów, a za awans z mistrzostwem dostajemy plus 15 punktów. Natomiast za utrzymanie dostajemy 5 punktów, a za spadek minus 10. I tak, jeśli mamy punkty na minusie, to musimy kogoś squicksellować, tak żeby nie mieć punktów na minusie, bo tak nie będziemy tej serii robić. I tak, za te punkty będziemy mogli sobie kupować zawodników. Złoty inform kosztuje 10 punktów. Złoty zwyczajny zawodnik kosztuje 7,5 punkta. Złoty słaby zawodnik kosztuje 6,5 punkta. Srebrny inform kosztuje 5,5 punkta. Srebrny zawodnik 4,5 punkta. Srebrny słaby zawodnik 4 punkty. Brązowy inform 3 punkty. Brązowy zawodnik 2 punkty. Brązowy słaby zawodnik 1 punkt. Paczki też będziemy mogli sobie kupować za punkty. Paczka złota za 7,5K 10 punktów, paczka słaba za 5K 7,5 punkta, srebrna paczka dobra za 6,5 punkta, srebrna paczka słaba za 5 punktów, brązowa paczka za 4 punkty i brązowa słaba paczka za 2,5 punkta. No i jakoś was to prowadziłem w nową serię. Mam nadzieję, że przyjmiecie ją dobrze na moim kanale. No i to by było na tyle w tym odcinku. Cześć!